Zatem wielu z Was ma pytania, co robię. Ostatnio pytacie mnie. Czasem jest za dużo ludzi, żeby porozmawiać z każdym z osobna, ale pytacie, co robię. Czasem macie pytania, czym się zajmuję. No w tym momencie trenuję. Trenuję, przygotowuję się do tego, co Bóg chce zrobić w moim życiu, do czego mnie powołuje, do czego mnie wybiera i gdzie chce, żebym był każdego dnia. Zatem przygotowuję się, a to oznacza, że czasem robisz rzeczy, których do końca nie rozumiesz, trenujesz ciężko po to, żeby Bóg mógł cię użyć, żeby mógł cię posłać tam, gdzie chce cię posłać, żeby mógł cię widzieć tam, gdzie chce cię widzieć. A to oznacza, że czasem idziesz tam, gdzie niekoniecznie byś poszedł, w zimny poranek albo popołudnie. Czasem śpisz tam, gdzie niekoniecznie byś chciał. Idziesz do miejsc, czasem których nie rozumiesz. Spędzasz czas z ludźmi i nie wiesz dlaczego. Jesteś z nimi, uczysz się od nich, oni od ciebie. Musicie być pokorni i nawzajem siebie słuchać i nawzajem słuchać, co Bóg mówi. Do każdego z osobna, niezależnie ile masz lat, niezależnie czy jesteś już dojrzały i dorosły w Chrystusie, czy dopiero się uczysz. On chce użyć każdego i każdego poprowadzić tam, gdzie twoje miejsce. Ale żeby to się wykonało, potrzebujesz prawdziwe królestwo i musisz zapłacić cenę. Ostatnio dostałem pytanie, co to znaczy płacić cenę? Przecież wszystko się wykonało. Przecież Chrystus już zapłacił cenę. My nie musimy płacić żadnej ceny. Naprawdę? Jest różnica między aspektem doświadczalnym a legalnym. Legalny aspekt to wszystko zostało zapłacone i darmo otrzymałeś wszelką dobrą rzecz w Jezusie Chrystusie na wysokościach nieba. Natomiast to, co jest twoim zadaniem, nawrócenie się, przyjęcie Chrystusa, pójście za Nim, zostawienie wszystkiego za sobą, nowonarodzenie się, przyjęcie Ducha Świętego, narodzenie z góry i to narodzenie, które jest prawdziwym narodzeniem z Boga. To, że musisz się wyrzec starego grzesznego życia, zadecydować, żeby pójść za Chrystusem na całego i szukać Go całym swoim sercem. I kto nie zostawi ojca, matki, braci i nie ceni mnie bardziej niż swojego życia, słowo angielskie mówi, w King James mówi, jeśli nienawidzisz, jeśli nie nienawidzisz, musisz nienawidzieć. Nienawidzieć znaczy po grecku kochać mniej. To love less. Jeśli kochasz mniej inne rzeczy niż Chrystusa i swoje własne życie, wtedy Bóg może cię użyć. Ale jeśli tylko mówisz i marzysz i modlisz się o to, żeby Bóg dał ci fajne auto, fajny dom, fajną rodzinę i fajne dzieci, a nie masz serca, żeby to otrzymać, jeśli nawet to otrzymasz przez łaskę Bożą, to i tak to wszystko stracisz.
Ale jeśli przychodzisz do miejsca, w którym prosisz Boga nie tylko o rzeczy, ale o serce do tego, żeby otrzymać, to znaczy, żeby dał ci serce pokorne, a żeby dał ci serce pełne uniżenia, meekness, humble, meek and lowly in heart. Jeśli da ci serce pełne meekness, meekness znaczy ktoś, kto jest kind, czyli łagodny i and delicate, delikatny. Jeśli masz takie serce, to otrzymasz ziemię na własność. Jeśli jesteś pokorny, otrzymasz niebiosa. Więc jeśli chcesz, żeby Bóg cię użył, no to po pierwsze, żeby mieć spotkania z Nim, musisz mieć czyste serce. Żeby mieć czyste serce, inaczej jest to niemożliwe. Błogosławieni czystego serca, bo oni Boga oglądać będą. Jeśli czytasz wszystkie możliwe dostępne publikacje i Biblię i wszystko i nie widzisz Boga, módl się, żeby Bóg dał ci czyste serce, które umożliwi ci spotkanie Boga osobiście. Jeśli potrzebujesz jakieś zaopatrzenie i inne rzeczy, albo potrzebujesz, żeby twoje małżeństwo dobrze funkcjonowało, potrzebujesz nie tylko modlitwy, albo modlitewnika, albo intercesor, someone, kto się wstawi za ciebie, jakiegoś wstawiennika i pomodli się za ciebie. Potrzebujesz mądrości. Najczęściej ludzie potrzebują mądrości. Nie mają mądrości, dlatego padają na różnych tematach. Więc jeśli chcesz, żeby Bóg obdarował cię jakimś rodzajem błogosławieństwa, jakimś rodzajem czegoś, co potrzebujesz na ten moment, potrzebujesz pieniędzy, samochodu, na dojazdy do pracy, no cokolwiek tam, czegokolwiek potrzebujesz. Módl się, żeby Bóg nie dał ci tylko tą rzecz, ale dał ci serce, które pozwoli ci to otrzymać i utrzymać. Jeśli potrzebujesz jakiejś rzeczy, módl się o serce mądrości, serce, o mądre serce, takie jak miał Salomon, więc wtedy otrzymasz te wszystkie rzeczy, w których Salomon chodził. Więc módl się nie tylko o rzeczy, ale módl się również o serce. Pozdrawiam cię, dobrego dnia. Bądź mocny, bądź wierny, przygotuj się. Nadchodzi czas wielkiego poruszenia Bożego. Pozdrawiam. Take care.